Siemanko, Zikopterowanko, witam was w kolejnym odcinku i dzisiaj mam mapę i wyruszam na wyprawę sobie dzisiaj.
Dzisiaj wyruszamy do Netheru.
Ty wyruszasz do Netheru, ja wyruszam na...
Idziesz ze mną. Pociągnę cię za sobą.
Gotowałem marchewkę w, nie wiem, rosół z marchewki.
Są tak zwane mody. Potrzebujemy od piglinów po pierwsze na pewno wyfarmić... O, patrz, złoty kask ma ten piglin. Potrzebujemy od niej... Patrz, ile ich tu. A złote buty, złoty kask. Jaki bogacz. Trzymaj. Daj mi coś za to. Daj mi potkę. Nie, dostałem pajęczynę. Zaraz.
Hurra! Ej, może będą grzybki! Grzybki! O, a tutaj jest Soul Sand, to tam nie. Czekaj, grzybki! Grzybki!
Mam 13 nuggetów.
Grzybki! Halucynki? O, grzybki, halucynki!
To co, idziemy na pustynię?
Możemy.
Szkielet.
Ale ładnie tu niebiesko, ale spowalnia to.
No właśnie, bo to piasek Soul Sand.
Jezus! Uważaj, ta mała, ta to gruba świnia do ciebie leci!
To mała jest.
Oj.
Padłem, zabij go.
Nie na mnie! Nie leć na mnie! Nawet na mnie nie patrz, ty świnio gruba. No i się patrzy na mnie.
Czekaj, ja już idę. Jeszcze kolejna świnia do...
A!
Dobra, dobudowałem się na drugą stronę. Widzę netherrackową pustynię tylko.
Pal się! Jest! I mnie strzela! Ham głupi.
No i mnie podpalił właśnie. Dobra, chodź, wynosimy się stąd. Dwa są. Padłem, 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 czekaj. Się wyjebałem. Kurde, jestem na piasku, a mnie atakuje piglin. Już? Nie atakuje. Widzisz, mam złote buty, już nic nie zrobisz, ha. I w ogóle mam tak złotych samolotów. O, ty złodzieju! Trzeba go zabić. Trzeba zabić piglina.
Nie, bo cię wszystkie będą gonić.
Ale trzeba jednego zabić, mi zajebał złote moje te portki. Gdzie jest mój diamentowy miecz?
No jak?
Dobra, jest u góry. Jednego z nich trzeba na pewno zabić, bo mi moje portki zajebał. Jest tutaj moją klatę, on mu całą zbroję zajebał.
<laughs> Nie no, potem mnie będą wszystkie gonić, ja się boję.
Jest tutaj jeden ten i jeden mały zoglin, ale to jest zoglin, nie piglin.
No a tam jest drugi.
Wypierdolę. Dobra, idę teraz tego dużego zabić. Jest pod tobą, czekaj, zabiję go. Tylko sobie regeneruję życie, bo mi całą klatę i całe spodnie zabrał złodziej. Pierdolony.
On jeszcze nie wie.
Dobra, padł.
Wyrobiłeś sobie złą reputację, uważaj.
O kurde. Dawaj, strzelaj go, masz łuk.
Nie mam.
Po mnie, po mnie, po mnie.
Widzę. Mówiłem ci, żebyś go nie bił.
Wiem, ale on mi znowu... Dostałem żwir.
Dobra, ja zrobię jeszcze farmę grzybków i wreszcie po tylu odcinkach mogę zrobić dżemik.
Jaki drzemik?
No dżemik. Kto nie lubi dżemiku?
Jaki drzemik? W Minecrafcie da się zrobić drzem?
Nie.
No to właśnie.
Ale mogę zrobić dżemik. Nie jest dżem, to jest no dżemik.
Jaki drzemik? Chłopie, ty halucynacje masz po tym.
Świetny dżemik, dokładnie.
Jaki drzemik? Ty teraz nie grasz w Don't Starve'a, ty grasz w Minecrafta.
Jakiego Brawl Stara?
Don't Starve, to co grałeś u mnie, przecież tam się da drzem robić.
A tam. Dżemik.
No da się drzemik robić.
<laughs> Dżemik. Kurde, muszę zrobić dżemik. Ono nie musi być ładne, więc...
No grzyby muszą być ziemi. Dobra, kobel idzie tu.
Ale nie w ten sposób.
Tu idzie kobel. Tu. Trzeba będzie pójść w drugą stronę od portalu następnym razem.
Myślałam, będą moby respić.
Chcesz niebieskiego grzyba?
Mi się będą moby respić w tej grzybiarni, ale trudno.
A jest też niebieskiego grzyba?
Nie, po co mi? Z niebieskich grzybów nie da się robić dżemu.
Znalazłem jednego. Na czerwonym biomie znalazłem niebieskiego grzyba.
Z niebieskiego grzyba nie da się robić dżemiku.
A jaki ty drzemik chcesz zrobić? O czym ty
Dżemik.
O co ci chodzi? Ja w ogóle po co są te strzały widmowe?
Ja nie wiem. <laughs> A one jak cię trafią, to masz podświetlenie.
Aha, to tak naprawdę
Rentgenowskie.
prędkość dusz, czerni, co będzie kowadło zrobić jak najszybciej, no. Perły, żwir, kości, to, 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 to. Okej, wszystko dałem.
To twój telefon tak plumka, czy to mój?
Kurwi.
Co prawda będą mi się robić tutaj jakieś moby, ale co z tego? Najważniejszy jest dżem.
Jak to wygląda, poka?
Kloc. Nie właź tam! Ten kwiatek wygląda, jakby się nada... O, ten jest tutaj jakiś taki...
Ja mam tyle samorodków złota z tej wyprawy, że mam kolejny stack sztabek.
Ten jest taki jakby luksusowy. O, a ten tutaj jak pięknie się błyszczy.
Ale czym jest ten drzemik tak w ogóle? Powiedz mi, o co ci chodzi.
No dżemik, dżemik,
Wyjaśnisz mi to?
dżemik,
A możesz mi to wyjaśnić?
dżemik.
Proszę cię na poważnie, naprawdę.
No dobra, dżemik.
No co jak ja ci mam wytłumaczyć dżem?
Czyli po prostu nic z tego nie robisz, tak?
Co?
Nic z tego nie zrobisz w takim razie, tak?
Czekaj, robię dżemik. Dżem.
Czyli, okej.
Dżemik! Ej, spróbuj. Coś ty...
Co się stało?
Ty wlazłeś na mnie! To chyba przez ten plugin. Czekaj, zleź ze mnie. Masz dżemik. Przetestuj jak...
Patrz to, patrz to. Nie, nie, nie ruszaj się, stań tutaj w miejscu. Stań w miejscu, kliknij F5. Czekaj, muszę mieć pustą rękę, czekaj chwilę.
No to niezły plugin.
Patrz, miniaturkę, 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 czekaj.
Nie, nie, nie będę tego robił na miniaturkę.
Czemu?
Sprawdź, jaki ten piękny kwiat ma efekty dżemowe.
Nie ruszaj się, nie ruszaj się. Czekaj, ja sobie screenshota strzelę. Czekaj. Screenshot to było co F4.
F2.
Dobra. O, dzięki.
Dobra, czekaj. Zjedz ten dżemik, zobaczmy, jakie ten cudowny kwiat ma efekty.
No to spróbuję. Dostałem Jump Boosta.
Ej, no to świetny dżemik!
Też?
Niam, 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 ej, to było genialny, genialny dżemik, matko.
No to, a ty co dostajesz? Też Jump Boosta?
No też, bo z tego samego kwiatu robiłem, dobra.
A jakiego kwiatu?
Muszę, czekaj, ja robię książkę kucharską. Trzeba zrobić książkę kucharską o dżemach.
Kwiat użyłeś.
Tego niebieskiego.
Okej, chcesz żółtego?
Ciekawe, jaki żółty ma efekty. Co prawda nie mam grzyba, ale można potem sprawdzić.
U mnie jest mnóstwo żółtych, mogę ci dać.
Dobra, potem mogę sprawdzić potem jakie. Muszę zrobić książkę kucharską o dżemach i jak będzie jakiś trafiony dżem, to trzeba sobie go tam zapisać.
Dżemy świata.
Dżemy świat. No dokładnie, dokładnie.
Ja nie mam czym palić pieca, cały czas próbuję tą miedź przepalić, żeby sobie magazyn zrobić, pan. A